Hej, w dzisiejszym odcinku Wam pokażę, co zamówiłam ze sklepu Pupillo. Paczka jest już otworzona, a więc Wam po prostu zrobię haul zakupowy. E, dobrze, pierwszą rzeczą jest hibiskus. Chciałam najpierw zamówić mieszankę z mikserem, ale była niedostępna. E, kosztował on chyba, w sumie to nie wiem ile kosztował, ale jest tutaj sześćdziesiąt gram. No i e, trzeba go podawać, można go podawać co dwa trzy dni, tutaj jest napisane. Jeżeli są jakieś hałasy, to Henio hałasuje. Ok, więc weźmy sobie następną rzecz. Również z Herbal Petsu jest to mieszanka korzeni dla królików i gryzoni. E, najpierw chciałam wziąć mm, korzenie mniszka lekarskiego, ale zobaczyłam mieszankę na stronie, więc ją zamówiłam. Dlatego, bo tutaj są właśnie różne i mm, jest ich jest siedemdziesiąt pięć gram tego. A więc pokażę Wam skład. Korzeń prawoślazu, omianu, łopianu, lukrecji, arcydzięgala, nie wiem jak to przeczytać, lubczyka, no i mniszka lekarskiego. O, tutaj dla małych gryzoni jako dodatek, a dla większych zwierząt jedną łyżeczkę. Już co dwa trzy dni. To jest już ostatnia rzecz z Herbal Petsu. Jest to sianko z ziołami. Zawsze na stronie jakby jak jest to sianko, to tutaj są te kolorowe zioła. Ale e, tutaj akurat ich nie mam, bo one są z tyłu. A mi to nie przeszkadza, że są z tyłu. No ważne, że są. Ok, a więc to jest pierwsza rzecz z Mixrama. Jeżeli są hałasy, to moja mama odkurza. No i to jest Mixrama Vitamix. Właśnie ona jest taka na przeziębienia, żeby właśnie wasze zwierzątko było zdrowe. I tutaj jest jabłko, banan, rodzynki, owoc dzikiej róży, papryka czerwona i zielona, płatki pomidora, ogórek oraz cukinia. Jest tutaj sto gram. No więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Jest to w sumie całkiem duże. Myślałam, że będzie mniejsze. No, ale teraz Wam pokażę, co jest w środku. Ok, a więc tak to wygląda. E, wyjmę. O, akurat mi się cukinia czy tam ogórek. E, spróbuję. Właśnie mi się to spodobało, bo tutaj jest e, dużo bananka, takich dużych kawałków. No i przejdźmy do następnej rzeczy, już ostatniej. Ok, i to jest ostatnia rzecz. Naprawdę ona jest duża. E, no i to jest Mixrama. Tutaj jest pięćset gram. Ona jest naprawdę duża. Składników już nie będę Wam czytać, ale możecie sobie zatrzymać.
Ok. Bo naprawdę ten skład jest duży. Tu nic nie ma. I to jest moje pierwsze mikserma. Jestem po prostu zachwycona. Zapomniałam powiedzieć, że ona jest dla chomików syryjskich. No i ona jest Nessus Gold oraz Teddy Hamster Mix. Czyli to jest takie, jakby one są pomieszane. Nie wiem, ale tak to wygląda. I jest naprawdę ładna. No. Już dałam Heniowi. I to jest jego prezent na urodziny. Niedługo też będzie odcinek z jego urodzin, bo one będą dwudziestego lutego, więc tak to wszystko się prezentuje. I to jest paczka urodzinowa dla Henia. A teraz będziemy musieli się żegnać. Myślę, że te zakupy są naprawdę fajne oraz udane. No. A więc pa!